Witam, poniedziałek 3 lipiec. Gdzieś ostatni film nagrywałem o szklarni około miesiąc temu. Chciałbym dzisiaj pokazać Wam, jak tutaj wszystko rośnie ładnie i co tutaj nam z tego wyszło. Mamy koper, sałaty już nie ma. Była tutaj sobie rosła sałata, nie ma już sałaty. Już jest zjedzona, rzodkiewka też już jest zjedzona, nie była tutaj dosiewana do folii. Teraz tutaj jest sam koper, rośnie sobie, pomidory, różne gatunki pomidorów i na końcu mamy ogórki. Pomidory tutaj mają kwiatuszki, tutaj owoców jeszcze nie widzę na pomidorach. Tutaj są mniejsze pomidory, ale tutaj za to na tych krzakach to jest jakaś inna odmiana pomidorów. Zobaczcie. Tutaj już są ładne pomidory. Ogórki jak najbardziej rosną. Zobaczcie, tutaj jest jeden schowany. Nie wiem, będzie widać? Będzie widać, długi jest. O, długi ogórek, dzisiaj on będzie zerwany do zjedzenia. Zobaczcie, jaki ładny ogóreczek. Tam też są małe ogórki. O, czyli ogóreczki rosną bardzo ładnie. Mają dużo kwiatów, dużo takich małych ogórków. Wszystko jest podwiązane, żeby tutaj nam się nic nie zerwało. Na tym krzaczku pomidorki też już mamy. Oczywiście nie pamiętam, jakie to są gatunki tych pomidorów. Jak będą już dojrzałe, to będę wiedział. No powiem wam, że ogórków to jest naprawdę masakra. O, jeszcze jakiś grzybek sobie tutaj wyrósł. Ładny, ładny. Co ja tutaj robię z żoną? No, przede wszystkim usuwamy ślimaki, jak tam jakieś się pokazują. Jest wysypana tutaj ziemia popiołem, skorupkami od jajek. Ślimaków jest naprawdę no, niewiele. No, czasem się zdarzy, że tutaj jest jakiś ten ślimak, ten brzydki bez skorupki, sobie łazi, by chciał coś tam pojeść, ale zaraz się go usuwa. Ogórki podlewam codziennie, codziennie rano, a pomidory raz na 2 dni. Tutaj w szklarni. O, tutaj jeszcze pomidory, co się nie zmieściły pod folią, sobie tutaj rosną w doniczkach. No i ogórki rosną, już kwiaty mają, tutaj te gruntowe. I tam są też jeszcze pomidory posiane.
Porzeczki czerwone, czarne, maliny i trochę ziemniaków. Co tu żona zrobiła? Zrobiła jeszcze coś takiego tutaj za szklarnią. Posadziła poziomki. Sadziła poziomki, kwiatuszki już mają poziomki. Także, o, zobaczcie. Pomidor się tutaj wywalił, trzeba go podwiązać. Niestety wiatr był, zaraz ja tutaj przyjdę z jakimś sznurkiem, sobie go podwiążę. Trawa jeszcze odbija, powiem wam, ale naprawdę ciężko. Ciężko tej trawie jest po tej suszy, co była ta susza. No i tutaj mamy jeszcze pomidorki koktajlowe i jakieś większe krzaczki tych pomidorków sobie rosną. No i jakieś warzywka, muszę wam powiedzieć, będą z tego wszystkiego. Dzisiaj się chwastów trochę tutaj pousuwa. Trochę mam dzisiaj pracy w ogrodzie, mam tydzień wolnego. Także sobie tutaj coś porobimy. Agrest. Agrest już jest też wielki do jedzenia. Oczywiście czereśnie wszystkie pożarły szpaki. Mam drzewa z czereśniami, pożarły szpaki. Nie wiem, czy dzisiaj, czy w tym tygodniu zrobię, że utnę te po prostu czereśnie gdzieś tak na 2,5 metra i niech sobie odbiją nowe gałązki, żeby były małe, żeby można było na przyszły rok przykryć jakąś firanką albo coś, żeby te szpaki nie pożarły, bo dosłownie jak czereśnie się zaczęły, 2 dni drzewo było puste, pełno pestek tam leży. No to tak, folia na razie się spisuje dobrze, jakichś tam wiatrów mocnych nie było. Wczoraj trochę wiało, ale nie tak mocno, żeby coś tam uszkodzić. Wody do beczek deszcz wczoraj przyniósł, także mamy 400-500 litrów wody deszczówki do podlewania i tym podlewamy. No to tyle w tym filmie. Pozdrawiam, do zobaczenia.